Witaj. Daj mi minutę, a coś ci powiem. Tak się składa, że jesteśmy w okresie Zmartwychwstania Pańskiego i chciałem ci opowiedzieć historię o pewnym naukowcu, który szukał bardzo spokojnego miejsca, żeby pracować, przeprowadzać badania. Pomyślał sobie, że przy klasztorze pewnych sióstr klauzurowych, bodajże to były karmelitanki, stwierdził, że będzie miał bardzo ciche, spokojne miejsce, ale zdziwił się bardzo, bo o pewnej porze dnia, prawie codziennie, siostry zawsze hałasowały. Nie wytrzymał, poszedł do przełożonej i mówi: siostro, co to jest? Jesteście w zakonie, w klauzurowym i ciągle hałasujecie każdego dnia o określonej godzinie. Na co siostra przełożona powiedziała: proszę pana, no bo my cieszymy się naszym oblubieńcem Jezusem. Jak to Jezusem? Przecież on 2000 lat temu umarł. Nie, nie, proszę pana, on 2000 lat temu zmartwychwstał. No właśnie, jakie jest moje życie? Czy myślę o Jezusie jako o kimś, kto umarł, czy jako o kimś, kto zmartwychwstał? Prawda jest taka, że On umarł i zmartwychwstał, ale ostatnie słowo nie należy do śmierci, należy do życia. Życzę Ci z całego serca, byś radował się Chrystusem w Twoim sercu. Zawsze, każdego dnia. I pozdrawiam Cię serdecznie z nad polskiego morza, z nad Bałtyku. Trzymaj się ciepło, choć tutaj zimno, jak nie wiem. Pokój i dobro.